Okej, ludziska, w dniu dzisiejszym zaproponuję Wam coś fajnego na kolację, co można zrobić dla dwojga. Ja niestety robię to dla jednej osoby, bo moja druga ukochana połówka jest w Polsce, ale jak przyjadę, kochanie, do domu, to zrobię. Tak, więc przygotowujemy. Ja zrobiłem to, bo to duża porcja będzie na dwa razy, albo dla dwóch osób. siedem jajek, sól, pieprz dodałem. Należy to ładnie rozbić. Teraz tak, musimy przygotować sobie wcześniej taką ciapatę albo bagietkę, cokolwiek. Wydrążyć ją w środku, żeby była pusta, gdzie wlejemy naszą masę. Do tej masy dodajemy boczek. Ja tu oprócz boczku mam jeszcze wędzone, wędzoną pierś z kurczaka. E, wsypujemy to do tych jajek, mieszamy. Do tego dodajemy szczypiorek świeży, mieszamy. No i na końcu ja dodaję ser. No kto jaki lubi, ja lubię goudę. Można dać jakikolwiek inny, najlepiej jakby się dobrze topił. Eee, wszystko ładnie mieszamy ze sobą. I to danie jest do piekarnika. Więc musimy wcześniej sobie nagrzać piekarnik. O, wygląda dobrze. Z przypraw, jak nie wiem, czy wspominałem, dodałem, dodałem tylko sól i pieprz. Eee, można dodać jeszcze, mi się wydaje, że trochę oregano. By trochę chyba lepiej pachniało. Czy ja mam oregano? Tak, mam oregano. No. Mamy oregano. Do tego dodajemy. Porządnie to wymieszać. Nie wiem, czy to się wszystko zmieści do tej buły. Jak się zmieści, to będzie można usmażyć. Nie zmieści się. Ledwo, bo ledwo, ale się zmieściło. Można to trochę sobie pomóc rozłożyć. O, tu mi bułka pękła troszeczkę. Zaraz tu zawiniemy folię. Dobrze pomyślałem, żeby dać folię do tego. Przynajmniej się ani piekarnik się nie ubrudzi. No i panowie, jedzonko dla dwojga, jak znalazł. No ja dzisiaj niestety będę sam spożywał. Jak mówię, moja kochana połówka jest w Polsce i siedzi smutna beze mnie, albo i nie.
No, zapraszam do dalszych moich filmików. Będę pokazywał, jak szybko i sprawnie zrobić coś, co będzie smakowało, wyglądało fajnie i najważniejsze, że człowiek będzie ze smakiem to zje. Dziękuję.